Dzień dobry wieczór, cześć, witam wszystkich i zapraszam na kolejny odcineczek z Bus Simulator dwadzieścia jeden. Słuchajcie, oczywiście to jest Bus Simulator po najnowszej aktualizacji Next Stop. No tutaj w, w logo nie mam tego jeszcze, nie dodałem, po prostu słuchajcie, no nie chciało mi się, ale, ale to już uwierzcie mi, że to jest już po, po, po aktualizacji, czyli no, na poprzednim odcinku, w poprzednim odcinku tam troszeczkę sobie o, omówiliśmy, co się zmieniło. No i dzisiaj mam nadzieję, że jeszcze trafimy kilka rzeczy, które, które, które są nowością i oczywiście są takie, bo ja sobie między nagraniami troszeczkę pograłem, także jest parę rzeczy, o których jeszcze chciałbym wam dzisiaj powiedzieć. I no i słuchajcie, no i dzisiaj, dzisiaj w planach musimy dowieźć tam kilku pasażerów na wyspę. Autobus C N G już zakupiłem, już jest ulepszony, jak widzicie tutaj siedzę jako pasażer, także zaraz się przeniesiemy do autobusu i będziemy, słuchajcie, kończyć kolejne, kolejne misje, także zapraszam na gameplay. Dobra, słuchajcie, widzę, że ten chłop mnie, kurczę, e, zawiózł do garażu z powrotem, a ja tutaj, <laughs> ja tutaj chciałem, kurczę, misję wykonywać. O, kurczę, dobra. Przejmij pojazd.
All yours.
Tak jest, it's all mine. It's all mine. Dobra, słuchajcie, tak, tak wygląda, słuchajcie, musiałem zakupić autobus e, C N G i oczywiście tylko na, tak, tylko na takiego mnie było stać.
Marbles, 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 marbles. After a while, it stopped sounding like a word.
Koniec trasy. No nie, nie koniec trasy, ja tu chcę jeszcze, słuchajcie, troszeczkę pojeździć. <laughs> Jedź teraz. Man, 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 man. To był man, słuchajcie, tak, takiego mana kupiłem. C N G, no tak, tak nam, kurczę, kazali. Proszę, jak to jest znaczniki? Jakie znaczniki? Teraz pytanie, czy ja tutaj wjadę przodem, czy to muszę wycofać? Słuchajcie, ja tu jeszcze, ja jestem, pierwszy raz jestem tutaj w garażu, słuchajcie. <laughs> O rany. Nie wiem, czemu ten chłop mnie tutaj zawiózł do tego, do tego garażu. Nie mam pojęcia. No ale nic. Także tak widzicie, w prawym górnym rogu mogę, a gość mnie puszcza. W prawym górnym rogu, słuchajcie, yy, są misje, no i także autobus C N G zakupiony jest yy, w jakiejś tam skórce. Yy, stworzyłem trasę, która łączy Gold Island z Highlander Park. No i tutaj właśnie musimy przewieźć kilku, kilku pasażerów. No i gdzie mam ten terminal? Ja tutaj widzę, że muszę jeszcze... Aha, to już jestem tutaj. To będę troszeczkę w plecy z czasem. Ale może damy radę.
Że zostało mi do przewiezienia tam trzynastu pasażerów z właśnie z Gold, nie z Gold Island, z kurczę, no, z Highlander Park do Gold Island. I mam nadzieję, że uda nam się to teraz wykonać. I słuchajcie, pierwsze, pierwsza rzecz, o której też tutaj chciałem powiedzieć, no właśnie na temat aktualizacji. Myślałem, że myślałem, że coś zrobią z tym deszczem. Zobaczcie, zobaczcie, yy, nadal, nadal wycieraczki nie zbierają yy, deszczu. Zobaczcie, jakie są smugi. Wycieraczki chodzą w lewo i w prawo, a smugi nadal są. Jak były, są. Także no kurczę, dupa. Terminal jaki? Terminal B G. A czemu ja tak tutaj dziwnie wjechałem? Kurczę, balans. Momencik, czekajcie, tutaj nawrócę, bo ja może to jakoś od złej strony, słuchajcie, wjechałem. Oj, coś, coś kurczę przywaliłem po drodze. Ja zaraz ten czas przesunę, bo już tutaj ten deszcz mnie zaczyna troszkę irytować. B, tutaj są, dobra. I jestem już w plecy dwie minuty. Not good. Not good. I zaraz wam powiem, dlaczego jest not good. Bo to jest kolejna rzecz, yy, która tutaj mi się nie podoba. Czekajcie, przeskoczymy czas troszeczkę. Yy, tutaj się przeskakiwało czas. Zmień czas i pogodę. A i pogodę. Burza z piorunami. <laughs> Nie, nie chcę burzy z piorunami. Chcę godzinkę do przodu. O, dobra. Już nie pada. Zamykamy drzwierza i lecimy dalej. Słuchajcie, kolejną zmianą, którą tutaj y, zauważyłem sobie jeżdżąc pomiędzy odcinkami, jest taka zmiana, że tak, tak jak mówiłem, tutaj są tory, słuchajcie, torów y, tramwajowych nie było wcześniej. Nie było na sto procent, teraz słuchajcie, są i po tych torach jeździ tramwaj na sto procent, ponieważ już miałem konflikt z tramwajem <laughs> między odcinkami. Miałem tam, słuchajcie, wymuszenie, e, <laughs> wymuszenie pierwszeństwa. O i zobaczcie, jeszcze tutaj o, pojechała ciężarówka. Teraz może ją dogonimy. To jest kolejna z nowości, która... Czy ta linia jedzie do... Kurczę, nie wiem. I to jest właśnie następna rzecz, którą chciałem wam pokazać. A tu już mi wyskoczyło. Dobra, będę strzelał. Będę strzelał, tak. Prawidłowa odpowiedź. <laughs> Ale zaraz do tego dojdę. Zaraz, słuchajcie, do tego dojdę. Tylko chciałem tutaj wam, kurczę, wszystko naraz mi się tutaj e, pojawiło. Także wracając do tramwai, tutaj jeżdżą, słuchajcie, po tych torach jeżdżą tramwaje, także na nie trzeba uważać. Jeżeli będziecie mieli, no wiadomo, kolizję lub jakieś wymuszenie, no to dostajecie e, punkciki, słuchajcie, e, doświadczenia w dół. No jedź, chłopie. A mieli ten trafik naprawić, nie? Oj, kurczę. Dobra, mamy kolejny przystanek.
Także tak jak widzieliście przed chwilą, jedna z nowości to jest właśnie, że pasa-, pasażer pyta się o trasę, czy ta linia jedzie tam czy siam. Także musicie na to odpowiedzieć. <laughs> Wątpię, żeby ktoś aż tak znał, aż tak znał całą kurczę mapę, żeby, żeby od razu dać odpowiedź. Może strzelać, tak jak ja to zrobiłem przed chwilą <laughs> i może się uda trafić. Jeżeli nie traficie, to, to oczywiście punkty, do, punkty doświadczenia lecą w dół. Oj, kurczę, czekajcie, bo ja tutaj nie za, za wcześnie skręciłem. Tutaj miałem skręcić. Lub też macie opcję wejścia, słuchajcie, w mapkę, no i zobaczyć faktycznie, czy, czy jedziemy tą, tą właśnie trasą. Także no to jest fajne, to mi się podoba. Tego oczywiście nie było wcześniej. Przywrócili, słuchajcie, przywrócili funkcję, przywrócili funkcję, że pasażer coś zostawia wartościowego w autobusie. Chociaż, chociaż mi się to jeszcze nie trafiło. Także mam nadzieję, że to się mi się jakoś no, przydarzy. Tej opcji nie było wcześniej, ale ta opcja była w Bus Simulator osiemnaście. Ja też, słuchajcie, liczyłem na to, że, no, że powróci też kolejna, kolejna opcja, kolejna funkcja z osiemnastki, a mianowicie Święto Narodowe, gdzie tych pasażerów było naprawdę, naprawdę sporo, ale jakoś nie trafiłem jeszcze, słuchajcie, nie trafiłem i nawet nie ma w opcjach włączenia czegoś, czegoś takiego, także, także szkoda, szkoda, że tego nie dodali. Kurczę, to ja powiem wam, że te, tutaj te tory tramwajowe tak wyglądają troszeczkę tak, tak trochę dziwnie.
Wow, perfect
Za późno. No i słuchajcie, to jest kolejna rzecz, która, która też mi się nie podoba po tej aktualizacji. Yy, już nie będę wspominał o tych torach, bo wyglądają jak kurczę położone, nie wiem, jakieś, yy, jakieś, no nie wiem, co to w ogóle jest. Yy, można się domyślić, że to są tory tramwajowe, ale, ale tak właśnie mówię, no tak troszeczkę to nie wygląda zbyt, zbyt realistycznie. No i ten tramwaj, słuchajcie, bardzo rzadko się tutaj pojawia.
There's going to be a meeting.
Jeżdżąc między odcinkami, a jeździłem sporo, zaraz wam powiem dlaczego, trafiłem tylko raz na tramwaj. Ale to za chwilę wam powiem dlaczego, znowu za późno. Yy, także wracając właśnie do, do tutaj, do tego, do tego czasu. Oni bardzo skrócili czas, yy, no, od przystanku do przystanku. Postanowił powiedzieć cenną rzecz, szukaj, zwróć. O, mamy to, słuchajcie, mamy to, tylko teraz nie mam czasu. Gdzie ta cenna rzecz, gdzie ta cenna rzecz jest? Tu. Nie tu. Halo. Czy ktoś już ją gwizdnął?
Słuchajcie, ja tu nic nie widzę. Cenna rzecz. Gdzie ta cenna rzecz? Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Tu nie ma, tu nie ma. No słuchajcie, coś nie zatrybiło. Coś nie zatrybiło. Coś tutaj jeszcze, słuchajcie, nie zagrało tak, jak powinno. E, też miałem, też miałem taką opcję, że chłop się pytał, e, czy ta linia jedzie gdzieś tam, gdzieś tam, a nie miałem opcji dialogowej, nie? No i zobaczcie, monit jeszcze jest. A nie, już mi, już mi odciągnęli. No ale ja tam nic nie widziałem. No chyba, że jestem ślepy. <laughs> Słuchajcie, nie wiem. Stany gotowy do ulepszenia. Dobra, super. Mamy jeszcze rampę. I znowu za późno, trzy minuty. No i dobrze, słuchajcie, wracając do tego czasu, właśnie mówię, oni bardzo skrócili czas dojazdu od przystanku do przystanku. Teraz naprawdę jest bardzo ciężko dojechać na czas. Trzeba naprawdę zasuwać non-stop, gdzie już o sprawdzeniu biletów, no to już nie ma mowy, nie? Także to jest rzecz, która mi się troszeczkę tutaj właśnie nie podoba. Zamykaj drzwi. Bo ponieważ ten czas mogliby zostawić tak, jaki był. No tam ewentualnie mogliby go troszeczkę tylko, tylko przyciąć, a oni go przycięli naprawdę sporo. Teraz zobaczcie, już mam minutę, prawie dwie minuty jestem w plecy, a teraz muszę dojechać do, do Island. A niech jeszcze tu mi się trafi jakiś kurczy ten, jakieś czerwone światło, jakiś korek po drodze, nie? No to już, no nie, nie da rady, nie? Nie ma szans. No ale nic, to jest taka jedna rzecz, która właśnie mi się nie podoba. Jest, słuchajcie, drugą rzeczą, która mi się nie podoba po tej aktualizacji, to jest yy, usprawnianie przystanków. Teraz naprawdę musicie się bardzo dużo najeździć, żeby, żeby przystanek podciągnąć na wyższy poziom. Między odcinkami, słuchajcie, jeździłem, żeby tam wykonać, tam chyba podnieść Gold Island, Highlander Park do poziomu drugiego. No to powiem wam, że chyba musiałem odwiedzić jeden przystanek pięć albo sześć razy, żeby mi wskoczył na wyższy poziom. No naprawdę, no teraz trzeba tego się, trzeba się kurczę najeździć. Nie podoba mi się to za bardzo. Na europejskiej mapce, <clears throat> słuchajcie, wystarczyło tam yy, chyba dwa, może trzy razy odwiedzić przystanek i już można było go pociągnąć wyżej. A tutaj, kurczę, no mówię, no jeżdżę i jeżdżę i not good. Powiem, że to jest not, not good. Nie podoba mi się to. Znowu za późno. No tak, za późno, mam trzy minuty w plecy. dwudziestu trzech pasażerów. Czy ta linia jedzie do Highlander Park Hotel?
I'm really looking forward to going there by bus myself.
Tak.
I agree that Golden Island is indeed a lovely place.
No, pięknie. Misje wykonane.
I also think it would be a great tourist spot.
M- misje wykonane, pięknie.
More affluent visitors sure would enjoy going there as well. We just have to show them Golden Island's charm.
Co ty tam gadasz?
We could use ads to show Golden Island at its best.
No, będziemy łączyć kolejną.
Oh, and make some improvements to our network to offer some nice routes.
No to słuchajcie, już mamy, już mamy plan na kolejne odcinki.
And make sure you drive slowly, dear. We want the passengers to enjoy the view.
Ile teraz mam? dwie minuty trzydzieści, żeby dojechać do North Harbor Way. Jasny gwint. Masakra, słuchajcie, masakra. Ale nic. E, wracając do tych nowości, także tak jak właśnie mówiłem, no mamy kilka nowych, mamy właśnie te, te dwie nowe opcje, e, te dwie nowe funkcje z pasażerami, czyli coś, ktoś coś zostawia w, <laughs> w autobusie, no gdzie sami widzieliście, coś tu nie zatrybiło i no nie było tego. No i, no i gdzie tutaj pasażerowie się pytają o, pytają się o, no o trasę, nie? No to jest kurczę fajne. No ale tak jak mówię, no tutaj te, tutaj ten czas dojazdu do, do przystanku to jest no masakra. To jest kurczę masakra. Powinno być to troszeczkę, troszeczkę bardziej no rozciągnięte, nie? W czasie. No ja teraz nawet nie jestem w stanie, żeby ten czas nadrobić. Nie ma takiej opcji. O, i jeszcze mi tu chłop wybiega. O, no widzicie, dwadzieścia tysięcy dostałem kary. Przecież już przeszedł. No i to miało być też naprawione, nie? Powiem wam tak. No tutaj, jak tutaj jeździłem w tej i we w te, nie wiem, czasami kółka jakiegoś nie zrobiłem teraz przypadkiem. Czy ja zamiast tutaj w prawo, ja pojechałem w lewo. Chyba tak. <laughs> No trochę, jak to się mówi, zlamiłem, nie? Ale dobra. Także słuchajcie, tak wstępnie pod, podsumowując, ten, ten powiedzmy nowy, nowy dodatek, no tych nowych misji jeszcze do nich nie doszedłem, bo te misje dopiero będą odblokowane w dalszej części gry tutaj na tej mapce. Także zobaczymy, co to, co to będzie, ale to jeszcze do tego daleka droga, słuchajcie.
Here's a lot of research going on at New
Podsumowując tak, ja za bardzo nie widzę, żeby ci piesi byli bardziej kumaci, że tak powiem. Sami widzieliście, no gościu po prostu wbiegł pod autobus. Życie mu się znudziło. Trafik też nie za bardzo, słuchajcie się, o, zobaczcie, widzicie, znowu to samo. Kolejna baba, która szuka, e, no szukała ten, <laughs> szukała, słuchajcie, śmierci, nie? Nie no, masakra, no przecież to jest, no rozpacz, rozpacz. Dobra, słuchajcie, także, także widzicie, no niby poprawki, ale jakoś to nie za bardzo trybi. Co jeszcze trafiłem, to jest, słuchajcie, trafiłem taki myk, że czasami auto stoi na, Słuchajcie, czerwonym świetle pojawia się zielone, a on dalej stoi, nie? Także trzeba na niego zatrąbić, czyli pojawia się monit, że użyj klaksonu, bo tam chłop zapomniał ruszyć, nie? Także też taka, taka pierdółka się pojawiła, ale jeżeli chodzi o te największe, czyli właśnie o tych, o tych pieszych, o wbieganie pod autobus, to powiem szczerze, że mi się wydaje, że teraz jest gorzej. Na, grając na europejskiej mapce nie miałem aż tylu sytuacji, jak dzisiaj, no dwa razy mi, kurczę, piesi wbiegli pod autobus, nie? Także tutaj jeszcze jest, słuchajcie, do poprawki dużo rzeczy. Będę musiał chyba napisać, napisać swój komentarz na Steamie, co ty myślę, bo i tak pewnie zostanie to olane ciepłym moczem. Ale trzeba, słuchajcie, trzeba, trzeba pisać takie, takie rzeczy, bo to idzie w świat, nie? To idzie w świat i może, kurczę, twórcy jednak coś z tym, coś z tym zrobią. Ale nic, słuchajcie, będziemy kończyć na dzisiaj. Będziemy kończyć na ten e, wspaniały odcineczek, gdzie skasowali mi czterdzieści tysięcy e, euro za potrącenie dwóch pieszych, oczywiście nie z mojej winy. E, czasu już nie nadrobię, jestem cztery minuty w plecy, także to bez sensu. Ale słuchajcie, w następnym odcinku, o, ten jeszcze tam śpi mi w autobusie. W następnym odcinku, słuchajcie, mamy tak, podnieść poziom Gold Island do trzeciego poziomu. No to ja tutaj będę chyba jeździł pół dnia, żeby to zrobić. E, <laughs> Oczywiście spróbuję to wykonać poza, poza odcinkami. I, i słuchajcie, w, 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 co tam jeszcze mamy? Wyposaż jeden autobus w reklamę Gold Island. No i stwórz połączenie dzielnic Gold, Gold Island z West Oakwood. Także to sobie wykonamy na kolejnym odcinku. Także yy, ja już uciekam, słuchajcie. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. I życzę wam miłego dzionka, no i do następnego. Cześć, cześć.